W branży spożywczej bardzo ważna jest higiena. Chyba tego nikomu nie trzeba tłumaczyć. Dlatego podczas poznańskich targów Polagra Tech z przyjemnością odwiedziłem firmę detailking, która prezentuje swoją myjkę, mobilną, przenośną myjkę, którą możemy bez żadnego problemu wyczyścić nowoczesną linię produkcyjną, która w branży spożywczej wykorzystuje taką modułową taśmę. Z pewnością taka taśma modułowa przyspiesza cały cykl produkcji w branży spożywczej, ale musimy pamiętać o tym, że ta taśma ma kontakt z żywnością, a więc zawsze musi być czysta. Co nam daje wykorzystanie tego typu myjki, myjki parowej? To jest istota tego rozwiązania, ponieważ zastosowana tutaj myjka parowa ma dyszę, z której wylatuje para. Oczywiście pod różnym ciśnieniem. To możemy sobie regulować w zależności od potrzeb, ale ważna jest także temperatura tej pary. Tutaj mamy do czynienia z temper- temperaturą dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Co oznacza, że oprócz tego, że ta taśma modułowa będzie czysta, to także będzie zdezynfekowana i to bez użycia żadnych detergentów. Wiadomo, tam gdzie produkty spożywcze, tam niemile są widziane detergenty. Wyobrażacie sobie jakąś spożywkę, która ma kontakt z detergentami? Okropne. Kolejną zaletą tej myjki jest jej mobilność, a więc w zakładzie produkcyjnym spożywczym możemy w każdej chwili dzięki użyciu takiego specjalnego wózka, który także jest tutaj dostępny, przewozimy myjkę w takie miejsce, newralgiczne dla nas miejsce, instalujemy je i zaczynamy cały proces mycia. Kolejna bardzo ważna sprawa, oszczędność jest naprawdę spora, ponieważ wykorzystujemy parę, a nie wodę. Gdyby tutaj w tym momencie była woda, trzeba byłoby tę wodę jakoś odprowadzić. Tu mamy do czynienia z parą. Generator pary znajduje się z tamtej strony. Jest to, powiedzmy, generator, który zamontowany jest na wózku, są koła, jest pełna mobilność. Temperatura pary, która wytwarzana jest w bojlerze, wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Olbrzymia, potężna moc, ciśnienie przede wszystkim, które jest wyrzucane, która to para właśnie dociera w każde miejsce takiej linii produkcyjnej. Jak to działa? Chcecie zobaczyć? Proszę uprzejmie. Już Wam prezentuję. Posmarujemy taką linię, taką taśmę nutellą i zobaczymy, co się z tym stanie.
Tutaj chyba doskonale widać, że jest to myjka parowa. Ogromna ilość pary, mam nadzieję, że mnie widać. Tylko że to rozwiązanie jest troszeczkę inne od poprzedniego. Mamy oczywiście myjkę parową, mamy dziewięćdziesiąt pięć stopni, mamy pas, e, wykorzystywany w produkcji przemysłowej, ale mamy także odkurzacz i mamy Nutellę. Zobaczcie, Nutellę sobie posmarujemy tutaj. Jest brud, musi być. No proszę bardzo, ale tej Nutelli tu leci. I teraz za chwilę zobaczycie z drugiej strony, muszę włączyć odkurzacz. Za chwilę ta Nutella pojawi się tu, w tym miejscu. Mamy zabrudzoną linię produkcyjną. Tak przecież być nie może. To musi być czyste, higieniczne, sterylne. Proszę bardzo, wjeżdża Nutella. Uwaga. Czyste. Wszystko jest czyste. A ta Nutella, która została zmyta z tej taśmy, poleciała sobie tu, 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 do tego odkurzacza. Takie cuda tylko w firmie Detail King. Jeszcze trochę zjem tej Nutelli, dobra? No, smaczna jest. Nie? Mm. Trzymam w ręku pistolet i zastanawiam się, czy w najnowszym odcinku o agencie zero zero siedem James nie będzie wykorzystywał tego rodzaju broni. Ale nie do likwidowania celów przeciwników jej królewskiej mości, tylko do walki i czyszczenia linii technologicznych, no właśnie nie do końca, zakładów produkcyjnych wykorzystywanych w branży spożywczej, bo to nic innego jak myjka, jak czyściwo, które wykorzystuje suchy lód do walki, do zwalczania zarazków, bakterii i oczywiście brudu i kurzu, bo tam, gdzie nie daje rady myjka parowa, tam z pewnością da radę suchy lód. Minus siedemdziesiąt osiem i pół stopnia. Wyczyści wszystko. Silniki elektryczne, elektronikę, skrzynki z prądem. To wszystko jest wykorzystywane w przemyśle spożywczym, przy liniach produkcyjnych, a to musi być czyste. Tam zbiera się kurz, przewodnik, a musimy go zwalczyć. I oto ja wcielę się w rolę tego walecznego wojownika, agenta Detail King i usunę ten napis. Usuwamy Detail King. Nie wiem, oni się na to zgodzili. Ja nie wiem, czy będą zachwyceni, ale spróbujemy. I w ten sposób giną bakterie w każdym zakładzie przemysłu spożywczego. Tam, gdzie nie daje rady para, tam daje radę Detail King. Chyba im zniszczyłem trochę ten folder. Może mnie nie zabiją.